Szpaku, kochaj mnie. Recytacja. Dziewczyna w pierwszym rzędzie głośno cytowała Biblię. Była demonem, czy naćpała się syfem? Jestem zgubiony, szukam wyjścia z tego piekła wciąż. Zjadł nas ten jebany smok. Morąg nie Paryż. Towar tak prawilny, że sam spierdala przed psami. Ten smok mi w bani miesza. Ślę młodej SMS-a, że ją kocham, ale moja głowa znów namiesza. W moim mieście mówią na mnie raper wszędzie. Mój ziomal sprzedał brata, więc nie wierzę w ludzkie serce już. Z nieba ciągle lecą łzy na bruk. Twój młodszy brat ciągle pyta, no powiedz mu. Dziecko smoka, młody Mati, proszę, poznaj mnie. Lecą bomby, nie mam many, by się chronić, nie. Słyszę głosy, wygram walkę, czy zabiją mnie? Kochaj mnie, kochaj mnie. Proszę, ugaś ogień bólu, niech poczują deszcz. Kochaj mnie, kochaj mnie. Nie ufaj smokom, bo w końcu zabiorą cię. Kochaj mnie, kochaj mnie. Proszę, ugaś ogień bólu, niech poczują deszcz. Kochaj mnie, kochaj mnie. Nie ufaj smokom, bo w końcu zabiorą cię. Albo na nim latasz, albo zjada cię ta bestia. Jak problem ma koleżka, też go mam. Mam tak od dziecka. Nigdy jak reszta. Nauczyciel w szkole nic nie wmówił, jak mógł nauczyć, jak z ulicy miałem większe stówy. Znowu płaczą, jak mnie widzą, pojebani. Czy może czują serce w tym, co robię, tylko dla nich? Mateusz poznał smutek, czuł wszystko bardziej zawsze. Tworzę, gdy cierpię, tworzę sztukę, nie zajawkę.
Mam kopertę z dużym baksem. Płonie miasto, ja gram zawsze, jestem smokiem. Zabieram serca i spalam nad zamkiem. Zmieniam w pył ich, oni w furach, ja na smoku robię skrr, skrr. Ona ma tylko mnie, ja mam tylko ją, wiesz. Jak zabierzesz mi to, co kocham, to z tym skończę. Jak zabierzesz mi, co kocham, to z tym skończę. Kurwa mać, żegnaj na dobre. Kochaj mnie, kochaj mnie. Proszę, ugaś ogień bólu, niech poczują deszcz. Kochaj mnie, kochaj mnie. Nie ufaj smokom, bo w końcu zabiorą cię. Kochaj mnie, kochaj mnie. Proszę, ugaś ogień bólu, niech poczują deszcz. Kochaj mnie, kochaj mnie. Nie ufaj smokom, bo w końcu zabiorą cię.